Cześć, witam was ponownie bardzo serdecznie. Rozegramy sobie dzisiaj dwa rozdziały. Pierwszy z nich będzie nazywał się Na wolności. O tak, Na wolności. Będzie skupiał się na postaci Ethana Marsa oraz Madison Paige. Jak widzicie, jest przed północą. Ethan jest w swoim pokoju w motelu, zapłakany. Odwiedza go Madison.
Ethan, nic ci nie jest?
Zabiłem człowieka. Nie miałem wyjścia. Nie miałem wyjścia.
Ethan jeszcze się nie pozbierał po tym, jak zabił kilka odcinków temu dealera.
Nie jesteś zabójcą z origami, Ethan. Nie odpowiadasz za te morderstwa. Udowodnię to.
Madison nie rozumie, bo ona chyba nadal myśli, że Ethan obwinia siebie o bycie zabójcą z origami.
To nic nie zmieni. Liczy się tylko to, żeby uratować Shona.
Dlatego powinieneś podnieść dupę i zobaczyć, jaka jest piąta próba. No nie, nie, nie. <laughs> Na takie zbliżenie naprawdę teraz nie jest pora. Nie. Ta scena mogłaby się zakończyć sceną łóżkową, ale wkurza mnie to, że Ethan
Nie mogę. Nie teraz.
Przepraszam.
zabił człowieka, odciął sobie palec i tak dalej, a mógłby dać porwać się takiej błahostce i spowolnić ratowanie syna.
Nie powinnam. Lepiej już... Ja już pójdę.
Gdybym jednak pozwolił im na zbliżenie, tutaj zaszłoby do całkiem ciekawej sytuacji.
Nic tu już po mnie. Wracam do domu.
Doszłoby do całkiem ciekawej sytuacji. Oczywiście ja jej wam w tym momencie nie jestem w stanie opisać, bo nie chcę wam spoilerować, ale o tym również porozmawiamy sobie już po zakończeniu serii. Madison mieszka w tych albo w tych drzwiach, jeśli ja dobrze pamiętam. O, jednak nie. W takim razie może jej chodzi o to, żeby <laughs> wrócić do domu, prawdziwego domu, a nie domu pokoju w motelu. To też zrobimy. Jeszcze nawiązując troszeczkę do ostatniej myśli, seria powoli dobiega końca i ja jestem praktycznie przekonany, że ostatni odcinek będę w stanie opublikować jeszcze w tym tygodniu. Dlatego no chyba sami już wyczuwacie, że ta seria niemal się skończyła. W ogóle zwróćcie uwagę, że na loading screenie była twarz Ethana, a my jednak kierujemy Madison. Stoi tu dużo policji, nie uważacie? Dziwnie dużo. Blake.
Który właśnie wychodził z recepcji, a teraz stoi na recepcji. <laughs>
Gliny. Szukają Ethana. Robią obławę.
Okej, zoom na telefon. Możemy wbiec do recepcji i zadzwonić do Ethana. Ethan mieszka pod, kurde, pod którym numerem? 207, prawda? Telefon jest tutaj. Madison, mogłaś troszkę ruszyć dupę.
No dalej, cholera, który to numer?
207, 207, ja pamiętam. Kółeczko, 207.
Dalej. Odbierz. Odbierz telefon.
Halo?
To gliny. Są już w hotelu. Musisz stamtąd uciekać.
Facet na recepcji na pewno tego nie słyszał, prawda? Znika Ethan, dobrze, zabrał figurkę, świetnie. Okej, teraz będziemy musieli się troszeczkę pomęczyć, całkiem mocno pomęczyć. Dobra. Jesteśmy na drugim balkonie.
Ciągle nam ucieka! Za nim! Podejrzany ucieka! Jest na balkonie!
Już byś mógł spaść. Ja bym chyba wolał spaść na twoim miejscu. Policja już by dawno tutaj wbiegła tak naprawdę. Ktoś stoi za oknem, facet z kubkiem. Przecież policja, no co to są za idioci, że oni jeszcze nie wybiegli. Leć w prawo, w prawo, w prawo. O, na górę. Chociaż ucieczka na górę to jest zwykle najgorsze możliwe rozwiązanie.
Nie ruszaj się!
Na górze zwykle nie ma drogi wyjścia. Mam nadzieję, że tutaj wszystko nam się powiedzie. W prawo. W lewo, co ja już głupoty gadam. No dobra, przycisnęliśmy się. Dobrze, nie złapał nas koleś. Jakaś furtka, jakieś druty. Tak samo jak bawił się brat. Jak bawił się młodszy z chłopców w którymś z poprzednich odcinków. Ze wspominkami. No kurde, tacy troszkę otoczeni jest. O, dobra. <laughs>
Policja! Stać!
Oni w tych swoich wielkich strojach faktycznie mogą być nie za bardzo zręczni i zaradni. Dobrze, do nas nie strzelają.
To koniec. Na kolana!
Jest Blake.
Kładziesz ręce na głowę! Spokojnie, kolego. Nie masz gdzie uciec. Jesteś otoczony.
Poddaj się, skacz, skacz.
Kurwa mać!
Wstanie, jest okej. Oczywiście. <laughs> Dobra, to nie mogliśmy się w tym momencie poddać. Mamy ostatnią figurkę w kieszeni, czeka nas ostatnia próba i być może będziemy w stanie uwolnić syna. Ethan się spisał świetnie. Złap taksówkę.
Aha, to my nie łapiemy taksówki, tylko porywamy taksówkę.
Ej, co ty wyprawiasz?
Stare dobre czasy z GTA się przypominają. No dobra, ważne, że uciekliśmy, chociaż policja ma helikopter i tak naprawdę <laughs> Ethan nie miałby najmniejszej szansy na ucieczkę, ale pozostawiam ten szczegół bez dalszego komentarza. Zagramy sobie jeszcze jeden rozdział, tak jak zapowiadałem, ten rozdział z kolei będzie nazywał się W potrzasku i będzie się skupiał na Scotcie oraz Lauren. Czyli wydarzenia z tego rozdziału działy się praktycznie na chwilkę przed tym, na chwilkę przed wydarzeniami z odcinka poprzedniego. Scott wraca do siebie do domu, a na miejscu czeka już Lauren.
Lauren?
Przepraszam, Scott.
Trzeba było słuchać, panie Shelby. Mówiłem, żeby odpuścił pan śledztwo. Pański syn jest seryjnym mordercą. Ile dzieci musi zabić, żeby pan to zrozumiał? Gordy nie jest święty, ale to mój syn. Pan nie ma dzieci, panie Shelby, więc nie zrozumie pan. Nie daje mi pan wyboru. To koniec pańskiego śledztwa. Na zawsze.
Słabiutko. Słabiutko. Scott faktycznie się wpakował i znalazł się w bardzo nieprzyjemnej sytuacji. Siedzimy oto, razem zresztą z Lauren, przywiązani do kierownicy samochodu, który znajduje się w tym momencie pod wodą. Ach, okej. Spróbuję obudzić Lauren, chyba nie da rady.
Lauren! Lauren, obudź się!
Spróbuj się wytrząść.
Lauren!
Spróbujemy ocalić ich oboje. Odpal samochód. Pamiętam, jak trzeba się uwolnić. Właśnie w tym momencie mi się przypomniało. Musimy to zrobić używając zapalniczki samochodowej. Wrzuciliśmy ją, żeby się nagrzała, właśnie wyskoczyła. I musimy w tym momencie przegrzać linę. Damy radę. Dobra, troszkę ją nadpaliliśmy. Mam nadzieję, że uda mi się ją teraz przerwać. Świetnie. Spróbujmy w takim razie obudzić Lauren. Lauren nadal jest... Szyba zaraz zacznie pękać. Już zaczyna pękać. My musimy chyba wybić szybę. Co my chcemy zrobić? Naprawdę chcemy wybić szybę bez odwiązywania Lauren?
O kurde, ja nie wiem, czy ja w tym momencie robię dobrą rzecz, wiecie? Okej, Scott, bierz, proszę ja ciebie. Okej, Scott spieprza, Lauren nie żyje. Uśmierciłem kolejną już postać w tej grze. <laughs> Chyba dało się mi uratować, wiecie co, ja nie gadam sobie w tym momencie głowy uciąć, ale chyba dało się mi uratować. Kurczę, troszkę nieprzyjemna sytuacja, bo wydaje mi się, że wystarczyło po prostu zamienić kolejność wykonywanych czynności, a Lauren by to przeżyła. No trudno. To nie było do końca instynktowne. Ale na dzisiaj to już wszystko mi się pysie. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to wszystko mówiłem już to. <laughs> Trzymajcie się ciepło i cześć. Pa, pa.